Cześć, witajcie, tutaj Kolczasty, a dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na, e, w drugiej w sumie części mapy e, piętnastu biomów e, ucieczki. Zwał jak zwał. E, I będziemy dzisiaj e, kontynuować. Dobra, tu jest dywan, tak? Mm. Musimy znaleźć e, skrzynkę. Podejrzewam, że będziemy musieli poskakać po drzewach troszeczkę. Jak to było poziom wcześniej. Jeżeli nie widzieliście odcinka, to możecie wejść na kanał i mm, obejrzeć go jeszcze raz. Tam e, skakaliśmy po dżunglowych drzewach. Okej. Mm, tutaj jakiś w żaden sposób się nie da skoczyć. Musimy znaleźć coś, co mm, będzie, co nam pomoże w sumie e, przejść ten poziom dalej, czyli podejrzewam, że jakieś drzewo, a czy skrzynka musi być. Skrzynka może być też ukryta, ukryta w sumie pod tym, pod drzewem jakimś. Bo chyba na drzewach autor by nie dawał właśnie. Tu jest dźwignia. Guzik w sumie. <clears throat> Guzik, który dał nam <clears throat> par kartki papieru. Tak myślałem jednak, że autor może tak zrobić, gdyż... Gdyż co? Gdyż po prostu, żebyś nie powtarzały się poziomy, tak? Okej, potrzebujemy emerald block, żeby móc się wymienić z, <clears throat> z tym panem. Okej, tu jest redstone, tutaj jest skrzynka, jakiś kill off, emerald i cobblestone możemy rozkopać, okej. Czyli będziemy musieli znaleźć e, jeszcze tutaj parę tych emeraldów, okej. Mamy pierwszy emerald. Tutaj pewnie też coś będzie, skoro możemy kobla wykopać. Mm. <clears throat> Warto wykopać wszystkie te koble, żeby być pewnym, że nic nie zostało. Tu będzie emerald, jest emerald. Mamy trzy emeraldy. Tu u góry jest, pewnie, że tak, emerald kolejny. Ok, o, tutaj widzimy. Piąty emerald. Tu jest przejście gdzieś dalej, do oczywiście do kolejnego emeralda. Mamy już sześć emeraldów. Dobra, świetnie. O kurde, tam u góry jest emerald. Mm, Okej. Podejrzewam, że będziemy musieli zrobić tutaj, o, tak przeskoczyć ładnie. Emerald oczywiście spadł na ziemię, jakby inaczej. Mamy siedem tych emeraldów. Podejrzewam, hop, że kolejny emerald, o, tutaj jest jakieś przejście.
Jest emerald i obok drugi? Nie. Mamy osiem emeraldów, tak? A chyba całą tą... Mm, całą tą kopalnię obszedłem, tak myślę. Podejrzewam, że skoro jest gó-, e, skoro jest tutaj wejście jakby na górę, mm, podejrzewam, że mógłby być tam jeden ten emerald ukryty u góry. Bo czy tam się da do góry przejść? Tam się chyba nie da do góry przejść, więc... Mm, da się przejść do góry, cholera jasna. <clears throat> Czekajcie, gdzie ja skaczę? Tutaj muszę skoczyć. Tak, tak. Hop, hop, hop. Okej, jesteśmy u góry. Aha, tutaj musimy, kurczę, położyć tego. Ten list. To jest cobblestone. Dokładnie. Kurczę, żebyśmy nie wpadli. Ale nie, tutaj autor przemyślał, że tu będziemy wchodzić. Ok, mamy dziewięć emeraldów, świetnie. Więc teraz lecimy <clears throat> tutaj do craftinga. Tworzymy emerald bloka. O nie, spadłem na sam dół. cztery minuty odcinek, świetnie. No, ale jest nubem jakimś totalnym. Mamy nasz emerald bloczek. <clears throat> Więc lecimy tu, tu, tu. Mamy papier i możemy ponownie wchodzić na górę, żeby móc zaliczyć poziom. Parkury, tutaj, tutaj to było przejście. To jest na spokojnie. Okej. Hop. Kolejny poziom zaliczony, świetnie. Level ósmy, Mesa. Okej, czy tu u góry nie nic podejrzanego nie ma, raczej nic. Tam jest... A, skoczmy sobie do wody, hop. Night Vision mamy. Tam u góry jest jakiś ten, tu mamy kopalnię, tu jest ten, żeby móc e, wykopać coś. Czy tam musimy pójść? Podejrzewam, że tak. Czy do tej góry, no, tą górę. Więc pójdźmy po nią, bo tam jest ten villager, podejrzewam. Ile to schodzenia, no.
Okej. Okay. We trade paper for gold block. Okej, rozumiem. Czyli musimy znaleźć skrzynkę. No, czemu tak, tak, tak długo się wnurza z tej wody? To jest jakiś parkour. Podejrzewam, że tam będzie ukryte złoto. Tylko że my musimy znaleźć sobie jakąś skrzynkę, który będzie jakiś kilof, żeby móc rozkopać, bo na razie nie mogę nic rozkopać, ponieważ mamy, e, ponieważ mamy adventure, e, adventure tego. No adventure mamy. O, tu jest skrzynka. Właśnie. E, Mossstone Gold Ore. Tak długo się wynurzam. Okej. <clears throat> Okay. Więc nie zaczynamy. Tylko kurczę, my będziemy musieli przypalić ten. Czy ten creeper jest... Okej. Ha, za proch się możemy... dziesięć prochów za piętnaście tego. Okej. Okay. Skąd my mamy wziąć proch? Gold, jeden cobway. Cobway, pajęczyna, no. Po angielsku, taki ze mnie English. I ostatnie miejsce, w którym może być, musi coś być, jest tutaj. Czyli tutaj był w sumie spawner, tak? Czyli tu mamy złoto, piecyk, tu mamy kolejne te. Pamiętajmy, że tu mamy mossy też, które możemy rozkopać. Ok, jest gunpowder. Gunpowder. Tutaj też podejrzewam, że o, jest złoto, świetnie. I tam jest ciąg dalszy kopalni. Ojejku. Skrzynka, proch, e, gold nuggety i ta nasza pajęczyna. Tu mamy złoto, poproszę jak najbardziej. I chyba to wszystko. Chyba to wszystko. Ojejku, spadłem. Czekajcie, mamy tak, mamy yy, dwanaście tego. To są cztery, siedem, osiem, dziewięć. Tak, to by się zgadzało, no.
Więc może skoro tutaj jest crafting, zrobię to tak. E, tutaj był gdzieś piecyk. Tutaj był piecyk. Wrzucę do piecyka, żeby się to mogło przypalać. Em, I musimy polecieć do tego pana Creepera, który daje nam mm, złoto za dziesięć prochu. Okej, tu jest Creeper. dziesięć prochu, poproszę gold nuggety, świetnie. Tutaj był ten piecyk chyba, co nie? Tak, tutaj był piecyk. Okej. Mamy siedem, i tu są dziewięć. Gold złota. Świetnie. Więc teraz musimy z powrotem wejść na samą górę. Hmm, chyba tutaj zaczynałem, co nie? Tak. Znaczy, oczywiście o chodzenie mi chodzi. Do góry. O Jezu, nie, nie lubię tak skakać. Ok, poproszę tutaj papier. Mamy papier, więc możemy sobie skoczyć do wody. Hop. I na ten, i level ukończony. Świetnie. Fajna jest ta mapa. O nie, teraz Nether. Nienawidzę Netheru. Nie przeskoczę. Nie przeskoczę. Zginąłem. Najgorzej. Jakie lagi. Bo będę musiał patrzeć, gdzie jest tutaj ten, ten. O Jezu. Trochę się pomęczymy, wam powiem. Szybko, szybko, szybko. Okej. Ale wiecie co? Myślę, że... Mm, <clears throat> Oj. Myślę, że pomęczymy się w kolejnym odcinku, gdyż e, na ten, na ten e, pora konie, skończyć, także co? Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Możecie zostawić łapkę, komentarz i oczywiście podać jakieś tam łapki, które znajdziecie. Także co? Trzymajcie się, siemaneczko.